Jak się zachowywać w sytuacji, kiedy oni mnie teraz krytykują? Otóż nie mów o winie, tylko o odpowiedzialności. Nieważne, kto jest winny, tylko kto jest odpowiedzialny, tak? Żeby to nie był głos dziecka, tylko głos dorosłego.
Nie rozumiem.
Tu chodzi o to, że to nie moja wina. Nie mów. Tak, zrobiłem tak jak trzeba, albo nie, jestem za to odpowiedzialny, szefie, rzeczywiście biorę to. O, tak się zachowuj. Dorosły człowiek się nigdy nie tłumaczy. Nigdy nie obwinia innych. Przyjmuje sytuację taką, jaka jest, nie podoba mu się, to ją zmienia. Przeprasza, że jest sprawcą tej sytuacji. I nie usprawiedliwia się, nie obwinia, nie krytykuje, tylko mówi tak, zrobiłem tak jak jest, rozumiem, szefie, że jesteś niezadowolony, to jest moja odpowiedzialność, tu jest pień, tu jest głowa, tu twój miecz, kłaść. <laughs> Wtedy na ogół szef, jak widzi, że się nie bronisz głupio nogami i rękami, mówi, nie wygłupiaj się. Siadaj, pogadajmy, bo przecież nie o to chodzi, co mi z twojego trupa. Prawda?
Gdzie? Jak siada?
A jak się usprawiedliwisz, i to nie ja, to nie ja byłem na siku, to tak jak niektórzy słyszałem, duży kontrakt był, a członek zarządu mówi, że on był na siku. I że podjęli tę decyzję bez niego, wyobrażacie to sobie?
Znaczy ja się chyba pojawię.
Dorosły chłop. Nie, nie uwierzyłbym, a on to po prostu miał na myśli dosłownie. Byłem na siku. Jak wróciłem, to już to było ustalone. Ale się wytłumaczył.
Takie cytaty jak od polityków naszych.
O Jesus!
No może być, no. Tak. Długo sikał chyba. Dobrze.
Toaleta nie I się winda zepsuła.
<laughs> Tak, nie natychmiast. Tak. Nie mów o krzywdzie, tylko zaproponuj zmiany. Rozwiązania proponuj. Nie zaprzeczaj faktom. Pytaj zatem, czego ta osoba oczekuje. Jeżeli tak jest, jak twierdzi, to czego oczekuje. I wykorzystaj informacje zawarte w tym komunikacie krytycznym, żeby zatem jak to zrobić, jak to zmienić, tak? Jak to zmienić? Co możemy zatem wymyśleć? I pamiętaj, ta osoba jest po prostu opiniodawcą. To jest jej opinia, jej informacja i rozważ, czy ważna dla ciebie jest ta osoba, która cię krytykuje, czy nie. Sama krytyka jak krytyka, no. Ty krytykujesz wielu ludzi, cały czas to robisz, krytykują ciebie, co się martwisz, prawda? Przecież nie będę się wszystkim podobał, podobała, ani mi się wszyscy nie podobają, no i co? Nic.
Nie, muszę ten tekst zapamiętać z tym siku. To jest dobre.
A, było tak, że została podjęta jakaś nieładna decyzja, niedobra decyzja w kontrakcie i osoba, członek zarządu, który później odpowiadał za wykonawstwo i tam był też jego podpis, to stwierdził, że on nie wie, jak te ustalenia były podejmowane, bo jak on negocjował, to były inne, ale musieli to zrobić wtedy, kiedy on był na siku. Bo on był na siku i on nie wie. A jak wrócił, to już to było ustalone.
Takie to było a propos, to nie moja wina, byłem na siku, prawda? A jako dorosły bym powiedział, trudno, tam jest mój podpis złożony, byłem, uczestniczyłem w tym, także szefie, przyłbica do góry, głowa na pieniek. No ja miałem kiedyś takiego szefa, co siedział i podpisywał, nie czytając, a później miał pretensje, że źle są kontrakty spisane czy coś. Ja mówię, ale ty przecież podpisałeś to, ale ja nie mam kiedy czytać, no to... Albo jesteś szefem, albo jesteś, albo jesteś ten, marionetką, no.
Jak szef był notariuszem, no to...
Tak już podpisałeś, to bierz to na klatę. Jeżeli krytyka wyrażona jest w sposób agresywny albo złośliwy, powinniśmy oddzielnie ustosunkować się do treści, a oddzielnie do formy.
Aha.
O, ho, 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 ho.
Bo forma jest nośnikiem treści.
Czyli mam prośbę,
Zgadzam się z tobą, ale nie podoba mi się
Co do tej formy,
abyśmy się szanowali i rozmawiali ze sobą w sposób, który ludzie uznają za niekłótliwy i nieagresywny.
sposób, w jaki to przedstawiasz. Cywilizowany.
Odbieram to zachowanie jako agresywne, kiedy ktoś mi przerywa. Odbieram to jako agresywne, kiedy ktoś mi robi wtręty cały czas. Odbieram to jako agresywne i nieprzyjazne, kiedy ktoś nie jest w stanie wysłuchać do końca, powstrzymać się, zapisać pytania i dopiero wtedy powiedzieć, co ma na myśli. Mam prośbę, nie róbmy tego sobie. Kiedy ktoś chce o coś zapytać, niech sobie zapisze i poczeka. Kiedy ja będę chciał o coś zapytać, zapiszę i poczekam. Proste?
no nie do końca.
Zatem forma w takim sposób. Ja, ja tak tylko jestem w stanie rozmawiać.
Nie, no fajnie, ja też bym tak chciał. Tylko że no, to jest takie zwrócenie uwagi przełożonemu, gdzie no
Nie z każdym się da.
Nie no, z przełożonym to jest inaczej.
temperament wie. Ale, te, ale to jest chodzi.
No nie, my jak...
No to właśnie.
Z przełożonym, proszę bardzo, wersja dla przełożonego.
No właśnie.
No.
No właśnie, bo
Szefie, jest mi przykro, że w ten sposób ze mną rozmawiasz. Szefie, nie wiem, co według ciebie się stało, albo co uzasadnia tego typu formę, że przy innych zwróciłeś mi uwagę.
No.
Nie potrafię w ten sposób rozmawiać i czuję się bardzo niekomfortowo, wręcz źle. Yy, albo jeśli chcesz, to mi to wyjaśnij, natomiast na pewno masz jakieś pobudki, dlaczego tak się stało. Mam zatem prośbę na przyszłość. Jeśli można, nie rób tego więcej. Chcesz mieć jakieś pretensje czy uwagi do mnie? Mam prośbę, rób to w cztery oczy. Czuję się fatalnie, nie potrafię rozmawiać, a już tym bardziej yy, jakby teraz wyciągać sobie normalnie, spokojnie rozmowy. Tak? W ten sposób. Mam prośbę grzeczną i przepraszam. Bardzo proszę, czy mógłbyś mi powiedzieć ewentualnie co, albo proszę cię, mam, mam taką prośbę. Nie rozmawiajmy ze sobą w ten sposób, bo oczywiście możemy się różnić. Natomiast proszę, żeby to było taki...
Ale musimy się szanować.
Tak, i proszę cię, żebyś mnie szanował, ponieważ ja nie zwykłem rozmawiać krzycząc.
Właśnie jak się odwołamy na określenie.
Ale jak nie masz, przepraszam, ale jak nie masz alternatywy i y, oczywiście nigdy w życiu y, nie pomyślałeś o tym, że może być alternatywa, to jesteś przerażony, steroryzowany przez własną co? Przez własną, nazwijmy to, niefrasobliwość i, i, i przerażony tym, wiecie, złote kajdanki, tak?
Wyobraź.
Czyli co by było, gdybym nie miał tej roboty? O Jezu, wolę nie myśleć. No to pozwolisz sobie na głowę wejść, rozumiecie? I wtedy masz kłopot ty, a to nie wina szefa, bo ty mu nie zwrócisz uwagi, bo cię na to nie stać.
Ale jeżeli jesteś poukładany prywatnie, masz swoją godność i masz swoje też możliwości w stylu może i biedniej, ale dłużej będę żył, to w związku z tym nie pozwolisz sobie nasikać na głowę, tak? Jak to mówią po angielsku, they are pissing on you. Sikają na ciebie, a po polsku się mówi plują, a ty mówisz, że, że to deszcz.
Mhm.
O to chodzi. To też jest ważne, bo jak nie masz alternatywy, to nie, ma, nie stać cię na cokolwiek przy szefie. Ale tu coś chcieliście zapytać, powiedzieć.
No tak, znaczy ja chciałem zapytać właśnie odwołanie do tej formy, czy właśnie to nie będzie jakoś konfliko, konfliktogenne, tak? Czyli jakoś nie zaostrzy jeszcze wręcz e, całej wymiany zdań.
Jak zrobię to w sposób nieznoszący sprzeciwu, ale spokojny, jak powiem, że mnie to rani i razi, jak powiem to asertywnie, nie że ty jesteś, tylko że ja nie potrafię rozmawiać w takich warunkach, przykro mi, źle się z tym czuję i mam prośbę, żebyśmy sobie rozmawiali, mając różne argumenty, jak zwykle sensowne, ale w sposób spokojny. To jest prośba.
A jeśli
A jak wiemy, co jest w esencji prośby? Możliwość czego?
Odmowa.
Odmowy. Szef może powiedzieć, nie będę się w żaden sposób do tego odnosił, tak zwykłem robić, tak będę robił i tego nie zmienię. No to w tym momencie wiesz, co masz myśleć o szefie.
Że wyjdzie z pracy, odejść z pracy.
Się już więcej nie odezwiesz, pokornie, wy, grzecznie wysłuchasz, wyjdziesz, bo z szefem się nie kłócisz, bo to jest
Nawet jak się nie przyzna.
i wejdziesz na Pracuj kropka p l.
sponsor. I po prostu wiesz, że to jest człowiek, który ciebie, wiesz, jak traktuje. No, jak kołek.
Ja myślę, że wielu z nas ciężko sądzących.
I już to dla ciebie jest jakaś wielka forma wiedzy. Wiecie, złe zachowanie przełożonego czy kolegi, złe zachowanie dostawcy czy klienta, niech nie będzie dla nas traumą. Niech będzie dla nas wiedzą, jaki jest stan między nami relacji. Kiedy ktoś mnie bardzo źle traktuje, mimo mojej grzecznej prośby, to znaczy, że dla niego nie istniejesz. To znaczy, że dla niego jesteś kimś do wymiany jak papierek z jednego na drugi, rolka papieru, rozumiecie? To znaczy, że to wszystko wydawało ci się, budowałeś dom na piasku. Budowałeś tutaj swoją karierę, myślałeś, że to jest twoje dziecko ta firma. Myślałeś, że ten szef to tu z tobą będzie razem góry przenosił. No to się właśnie dowiedziałeś, że byłeś w błędzie. I zamiast płakać teraz, rzucać się z mostu czy się chlastać, to się nauczyłeś. To jest właśnie ta dojrzewalnia, tak jak mnie tam nauczyli w tej firmie, ten, ten kolega z ochrony. To właśnie się dowiedziałeś, że byłeś w błędzie, naiwny i teraz zacznij traktować bardziej dorośle i poważnie tą sytuację. Czyli mówili ci znajomi, mówiła ci żona, mąż, mówili ci inni, mówił ci doradca personalny. Człowieku, bądź w miarę niezależny tu i tu, bądź tu zaangażowany i z pasją, ale gdyby to miej co? Tył zabezpieczony. A ty coś mówił. Nie, to niemożliwe. Ludzie jednych drudzy zawodzą w rodzinie, a co dopiero w pracy. No, to obudź się i nadrabiaj zaległości. Bo jak widzisz, ten szef ma ciebie co najwyżej na zasadzie dziś jest, jutro nie ma. A ty myślałeś, że to twoje dziecię jest. No, to już teraz wiesz, że co powinieneś zrobić. Szybciutko pójść na rynek pracy i zacząć co robić? Rozglądać się. Nie po to, żeby zdradzić pracodawcę, tylko po to, żeby wyrównać poziomy.
Poziomy. Żebyś kiedy przychodzisz w poniedziałek rano do pracy, mógł mu powiedzieć, przepraszam, ale nie życzę sobie takiego traktowania.
Ja myślę, że wielu z nas ciężko sobie wyobrazić tą sytuację takiej rozmowy, yy, natomiast uważam, że tak naprawdę paradoksalnie możemy bardzo dużo zyskać w oczach szefa taką rozmowę, a w dodatku zyskać szacunek.
No ależ... Ależ oczywiście.
Ale się tego boimy często.
Boimy. Bo czasem się to kończy ekskomuniką. Czasem się to kończy kartonem.
Nie, uważam, że tak jak powiedziałeś, odpowiedni dobór słów, tonu, grzecznie, ale wyrazić to, co czuję.
Tak.
Uważam, że no,
Opowiem wam moją historię,
w najgorszym wypadku powinno być neutralne, moim zdaniem.
Nie, no każdy, każdy z, ma, z nas ma do tego prawo.
żeby to jeszcze udowodnić, moi drodzy. Tak.
Ja bym się przed tym nie bał.
Przez rok pracowałem w firmie, w której miałem pewne stanowisko i nie było to tym stanowiskiem, które chciałem mieć docelowo, gdy będę odchodził z tej firmy. Oraz uposażenie, które nie było docelowo tym, które chciałem mieć, gdy będę negocjował nowe warunki uposażenia. Więc od razu zakładałeś, że ten kontrakt jest terminowy. No oczywiście, no przecież w istocie umowy o pracę jest to, że można go co? Skończyć. Przecież są takie zapisy. No jak są takie zapisy, to znaczy, że z założenia ten kontrakt jest do... No, ty albo oni. Tu nie ma nic o zdradzie mowy, to nie małżeństwo. To jest po prostu taki kontrakt na usługę. No więc przez rok szef nie był przyjemny i traktował mnie w sposób nieprzyjemny, pozwalał sobie, chociaż byłem bezpośrednio mu podległy. I miałem wysokie stanowisko, ale jednak zachowywał się nieładnie. Nie stać mnie wtedy było na zwrócenie mu uwagi i ja wiedziałem, jaki mam plan. Kiedy minął rok, już sobie na to nie pozwoliłem. Poprosiłem szefa na rozmowę i powiedziałem mu, słuchaj, od tej pory mam prośbę, już nigdy więcej nie traktuj mnie w ten sposób, żeby przy ludziach zwracać mi uwagę. Jak coś do mnie masz, to mnie weź do pokoju i powiedz. Rozmawiałem jak dorośli ludzie, mam taką do ciebie prośbę. Co ty na to? Szef był w szoku, powiedział, że on to przemyśli i że w ogóle nie kłóciliśmy się. I następnego dnia rano przyszedł do pracy, a ja wiedziałem, że może mnie zwolnić, rozumiecie? Ale już miałem wtedy to stanowisko i to uposażenie, na którym mi zależało. Trzeba myśleć w sposób racjonalny, a nie emocjonalny.
To jest to, co my rzadko robimy, czyli zastanawiamy się, co bym chciał robić za pięć dziesięć lat.
I kiedy ja już miałem to, co miałem, już wiedziałem, że w razie czego pójdę na rynek szukać roboty, ale mam to, co chciałem, czyli odpowiednie pieniądze i stanowisko, żeby pokazać innym na świecie w kontrakcie, że już mam te stanowisko, to on do mnie przyszedł następnego dnia i mówi tak, ty chciałeś, bo to był, mówiliśmy po angielsku, to nie był Polak. I mówi, ty chciałeś mnie wprowadzić w depresję. You've got a bad character. Czyli zły charakter oznacza to silny, mocny charakter. Masz taki charakter, wiesz. Ja, którego może zdmuchnąć ten gość, powiedział mi takie słowa. Bo nikt z nim tak wcześniej nie rozmawiał po prostu. Ja mówię, ja mam zły charakter? Dlaczego? A on mówi, no bo chciałeś mnie wpędzić w depresję. Północy siedziałem i myślałem, coś ty mi powiedział.
A ja do niego mówię, słuchaj przyjacielu, po prostu pierwszy raz zaczęliśmy rozmawiać. Nie ty mówiłeś, tylko mówiliśmy. Zrobisz tak, jak uważasz. Nie, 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 nie. Dobra, okej, okej. Ale powiem ci, że cholera. I poszedł. Od tej pory, jeszcze pracowałem z nim przez ponad dwa lata, nie pozwolił nikomu powiedzieć złego słowa na mój temat. Powiedział, ja jestem jedynym, który go ocenia. Już oczywiście nigdy publicznie nie zrobił mi żadnej krzywdy. Ale ludzie byli wściekli, ci, którzy mi źle życzyli, na przykład w organizacji, jak to wiadomo czasem bywa, bo chcieli dopiec niezrealizowane kontrakty swoje, chcieli zarzucić mi, wiecie, no, no takie tam czasami. A on mówi, e, e, to nie twój obszar kompetencji. Do mnie. I już tamtych dalej molestował, wiecie, kornerował, jak to się mówi, publicznie, a mnie już nikt nigdy nie mógł w żaden sposób dotknąć i on też już nie. I czego to dowodzi? Chojrakowania niekoniecznie, bo mogłem następnego dnia wyjść z tej firmy. Ale chciałem wam pokazać, że no tak to się kończy. Jak już masz dosyć, masz przygotowany plan, masz wszystko gotowe, idziesz i zaczynasz z nim rozmawiać, z tym szefem. Grzecznie, kulturalnie. Przecież ja nie byłem wulgarny, chamski, narzucający.
Moje stanowisko i państwo państwem religijnego.
Prawda? To, co powiedziałeś a propos formy. Jaka forma, tak często nawet tyraniczny szef może temu ulec. Bo widzi, że ma partnera wreszcie, kogoś, kto nareszcie... I szacunek jest.
Że ma jaja, odezwał się.
Ma jaja.
To znaczy, ja rozumiem, że my cały, cały wczorajszy dzień i pół dzisiejszego dnia uczyliśmy się, jak spowodować, żeby nie doprowadzić do sytuacji, w której połowa organizacji postanawia szukać sobie alternatywnego zajęcia, prawda?
Że po prostu to zrobił. Naturalnie nasza powinność na tym polega.
Tak to rozumiem. I właśnie organizacja jest w momencie kryzysu, jeżeli tak się istotnie dzieje.
No.
Czyli każdy szuka sobie koła ratunkowego, żeby móc przyjść i wykazać taką, a nie inną.
Tak. Tak by było. No pewnie, to nie daj Boże.
To stąd żeśmy się uczyli tych wszystkich tutaj, prawda, typów osobowości i innych rzeczy, żeby tak z tymi ludźmi rozmawiać, żeby ich nie doprowadzić, jak rozumiem, do takiego stanu.
My, abyśmy nie byli tymi moimi szefami.
Dlatego tu słusznie ktoś zadał pytanie, kto jeszcze miał z tego, z tego zakresu szkolenie.
Że jak? Że co?
Czy szef miał tak z tego
Tak, tak. Dobra? No. Okej. Czyli osobno do formy, to co wzbudziło tutaj dyskusję, a osobno do treści.
Ja wiem, co miał z tego zakresu.
Prawda? Czyli forma jest ustalona między nami, już nigdy więcej.
A ma to znaczenie, co najpierw, znaczy o czym rozmawiać, czy o formie, czy o treści, to nie ma znaczenia, że forma, najpierw ostatecznie forma.
Najpierw forma, zawsze, zawsze. Klepana kelnerka, macana kelnerka, obskujbywana kelnerka najpierw ma się odwrócić i powiedzieć tak, nigdy więcej.
Co pan powie?
Bo ten kufel będziesz miał na twarzy. Czy to jest jasne? Albo poproszę tutaj gości, którzy cię stąd wyniosą. Nie waż się mnie więcej dotknąć. A teraz, czy mogę służyć?
Genialne.
Nigdy odwrotnie.
Chciałem jeszcze raz szczypnąć.
Bo w sądzie to jest okoliczność obciążająca niestety. I to jest bardzo przykre. Kiedy ta osoba niestety nie zaprzeczy, to później w sądzie, wiecie co zrobią, że jest współwinna. Okropne, co? Tego, że się tam znalazła na tym silniku na zapleczu. Trzymana przez czterech dybów różnych tam. Bo sąd czeka na jej reakcję. Nie było, bo się bała stracić pracę, bo coś tam. Wiecie. Błąd w sztuce.
Mhm.
Straszne! Ale tak się wtedy orzeka. Że nie było przeciwstawienia się, nie? No dobra, to mamy, to mamy.